Witamy w kolejnym odcinku Perytowego Podcastu Filmowego, a tym razem zajmiemy się tematem green filmingu. A zatem, Dominiku, co sądzisz o takiej idei właśnie, jaką jest green filming? Czy uważasz, że to w ogóle jest realne, żeby go wprowadzić? I czy uważasz, że są jakieś skuteczne sposoby, które można by było wdrożyć, aby ograniczyć tutaj inwazję filmowców w środowisko naturalne?
Ja myślę, że w pewnym stopniu inwazja filmowców w środowisko naturalne jest nieunikniona, ponieważ jak na ten moment technologia zarówno analogowa, jak i cyfrowa wymaga korzystania z materiałów, które są dla środowiska szkodliwe. Jednakże widać to ewidentnie, że tutaj tendencje pojawiają się związane z tą ekologią w samym przemyśle filmowym, czy to właśnie korzystając z urządzeń energooszczędnych, czy to takich wykorzystujących jakieś elementy odnawialne, czy to na przykład takie prozaiczne rzeczy jak niekorzystanie z jednorazowych tutaj zasobów obszaru BHP na planie zdjęciowym.
No właśnie, ale pytanie właśnie tutaj, co jest najbardziej nieekologicznymi elementami na planach filmowych według ciebie? Czy właśnie to ograniczanie zużycia jednorazowych naczyń i faktycznie ma taki wpływ, czy na przykład kwestia, wiesz, korzystania z agregatów albo duża ilość transportów, przerzutów dużą ilością aut. Na przykład to, co różni produkcję filmową w dzisiejszych czasach od tej realizowanej jeszcze na przykład w czasach PRL-u, jest to, że duża część ekipy filmowej porusza się i dojeżdża na lokację własnymi pojazdami. Kiedyś było tak, że dojeżdżało się po prostu jednym busem albo kilkoma, ale raczej mało kto, tutaj może z wyjątkiem, nie wiem, producenta, który osobiście <laughs> pojawiał się na planie, ale mało kto miał prywatny samochód, tylko raczej na przykład korzystało się właśnie z takich zbiorowych form. No, co o tym sądzisz?
No ja myślę, że optymalizowanie tych ilości transportów jest nie tyle korzystne nawet dla środowiska, ile po prostu korzystne ekonomicznie dla producenta, ponieważ no tutaj na pewno wyjdzie taniej przemieszczenie tutaj całej ekipy pojedynczym, większym po prostu pojazdem niż pozwalanie na to, żeby każdy jechał pustym samochodem właściwie swoim na lokację, czyli to nawet nie jest Nawet nie ma tutaj większej dyskusji w tym, czy to się jest sens robienia tego. Myślę, że jest to jak najbardziej sensowne, jeżeli nie ma jakiejś konieczności, żeby ktoś poruszał się swoim osobistym samochodem i jechał nim sam pustym na lokację, zamiast tutaj właśnie korzystania z tego dużego jakiegoś pojazdu producenckiego. No to myślę, że jak najbardziej jest to, że problem pojawia się tak naprawdę chyba tylko w sytuacjach właśnie, kiedy te rozwiązania ekologiczne nie są opłacalne tutaj dla produkcji, właściwie szkodzą budżetowi, szkodzą temu, co się realizuje, kiedy mamy jakiś tutaj przerost czasami formy tego dbania o środowiska, często czasami pozornego jakiegoś właśnie dbania, kosztem właśnie tego, jak później ten film wygląda i na przykład odkłada się to też na innych aspektach.
Mhm. Ale wydaje mi się, że to zwykle jest jednak trochę działa dwojako, bo na przykład, okej, mówiąc o agregatach na przykład, <clears throat> mamy coś takiego, mamy tutaj pewnego rodzaju produkcyjną oszczędność, a jednocześnie jednak większy wydatek, bo zamawiając, czasami w ogóle to jest przez niektóre gdzieś tam audyty i firmy, które czy tam certyfikujące, czy instytucje, które zajmują się właśnie takim sprawdzaniem tego, czy produkcja jest wystarczająco zrównoważona, mogą wymagać, żeby korzystać z agregatów, które są właśnie energooszczędne i pliwooszczędne, bardziej można tutaj powiedzieć. I tego typu agregaty są dużo droższe do wynajęcia ich, ale jednocześnie zużywają mniej paliwa, generują mniej hałasu, co jest no tutaj, jeżeli realizujemy zdjęcia gdzieś w jakichś przestrzeniach miejskich czy też wiejskich, to jakby jest, myślę, dużym plusem, że nie ma tego hałasu. No, hałas nie ma za dużych tutaj związków z no, kwestiami finansowymi, ale myślę, że to jest dla wszystkich po prostu korzystne, żeby tego typu oszczędne agregaty stosować. No myślę, że ta oszczędność paliwa, nie wiem jaka ona jest dokładnie, ale wydaje mi się, że no w skali, wiesz, tego, że dzień w dzień przez kilkanaście godzin przy fabule, która trwa kilka tygodni, myślę, że ta różnica w zużyciu tego paliwa jest też zauważalna i jednocześnie jest to właśnie, mimo że trzeba wydać trochę więcej na wynajem tego agregatu, to jednak to się trochę zwraca właśnie dzięki temu, że jest on bardziej oszczędny. No to jest taki jeden tutaj, ale też wspomnieliśmy o tych transportach, korzystanie z właśnie busów kosztem przejeżdżania na lokacje samochodami osobowymi przez członków ekipy. No tutaj kolejny problem się pojawia, czyli właśnie szczególnie jeżeli realizujemy zdjęcia gdzieś w mieście, no to gdzie te wszystkie samochody ekipy mają zaparkować? To jest...
No nawet często nawet nie w samym mieście, nawet jeżeli realizujemy go na wsi, i podjeżdżamy tutaj 15 samochodami i zastawiamy całą właściwie drogę w wielkiej kolumnie, no to też może po prostu być to kłopotliwe niż jakbyśmy mieli jeden duży pojazd, którym po prostu wszyscy statyści się na przykład w nim lokują i wysiadają z niego.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Tylko właśnie nawiązałem tutaj do miasta, bo no dla osoby zajmującej się lokacjami, no to jest dosyć duży koszt, żeby przygotować najpierw projekt zmian organizacji ruchu, później wdrożenie go też odpowiednią całą procedurą, żeby zarezerwować na przykład wysepki albo jakąś część drogi wyłączyć tylko po to, żeby parkowały tam samochody ekipy. No, alternatywą jest wynajęcie jakiejś innej przestrzeni prywatnej na właśnie ten parking. No ale to wszystko właśnie wiąże się nie tylko z kosztami, ale też z logistyką, z czyjąś pracą, organizacyjną, którą ktoś musi wykonać, żeby coś takiego zorganizować. A można się trochę obyć. No tutaj kolejną kwestią, jeśli chodzi o właśnie transport ludzi na plany, jest kwestia na przykład koprodukcji międzynarodowych. Niedawno w Polsce realizowana była dosyć taka głośna produkcja, która też no, była nominowana do Oscara za najlepszy film nieanglojęzyczny. W tym filmie no tutaj główna ekipa realizacyjna była właśnie z innego kraju europejskiego, no i te osoby, kiedy była kilkudniowa przerwa pomiędzy dniami zdjęciowymi, no to te osoby na koszt produkcji oczywiście leciały do domu samolotem i potem po paru dniach wracały z powrotem na plan. Więc no nie tylko koszt, ale no też ten ślad węglowy, nie? O którym się też...
Ten legendarny ślad węglowy, tak, <laughs> który najwięcej produkują politycy i celebryci mówiący o dbaniu o środowisko.
<laughs> Tak. Tak, a potem latają po prostu, wiesz, na krótkich czy to długich dystansach.
Tak, do sklepu samolot z prywatnym odrzutowcem.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Taylor Swift tutaj <laughs> jest naczelnym przykładem. No ale jednak no, uważam, że no, nie było to jakieś bardzo konieczne, że jest jednak to troszeczkę pewnego rodzaju fanaberia, nie?
Ja myślę, że można trzy dni wytrzymać w Polsce wolne <laughs> między zdjęciami.
<laughs> Tak.
Myślę, że jest to wykonalne.
No wiesz, no jest też tęsknota jakaś za rodziną, czy coś się na pewno pojawia.
Zdarza się czasami, zdarza.
Szczególnie też u osób takie, które gdzieś tam no, artystycznie są zaangażowane w projekt i właśnie mogą odczuwać takie...
I wyrażają <laughs> głębsze emocje mają niż przeciętny człowiek.
Tak. <laughs> Dokładnie. No ale jeżeli jesteśmy już tutaj przy fanaberiach, no na przykład to, że są wynajmowane czasami specjalne kampery dla aktorów na planach, że nie mogą siedzieć jakby w w garderobie, barobusie czy w kamperach, w których jest tam, nie wiem, kilku aktorów, tylko muszą mieć swój prywatny pojazd i tak dalej. No to wszystko też jest troszeczkę ze szkodą dla środowiska. No pytanie też, no właśnie w jakim stopniu i jak to wszystko zmierzyć. No mimo wszystko uważam, że tak już jeśli chodzi o moją prywatną opinię, no tych śmieci właśnie jednorazowych, różnych opakowań generuje się bardzo dużo na planach filmowych mimo wszystko.
Zdecydowanie za dużo często.
Zdecydowanie za dużo, dałoby się to ograniczyć. No tutaj kwestia na przykład zastępowania chociażby kubeczków jednorazowych, czy też butelek, które w ogóle półlitrowe butelki na planach, no w zdecydowanej większości ktoś napoczyna, odstawia tą butelkę, potem nie wie, która jest jego.
Nie mają racji bytu.
Okej, no można próbować to w jakiś sposób tam oznaczać i tak dalej.
Zlewać na przykład do <laughs> zbiorczych pojemników.
<laughs> Tak, do garnuszka i potem po prostu rozlewać na nowo, ale no to jest dosyć słabe. No inaczej, tutaj alternatywą jest korzystanie z takich dużych baniaków i dystrybutorów z wodą.
Albo filtrów.
Tak, a że butelek z filtrem na przykład takich.
Butelki z, no, czy nie wiem, czy butelki z filtrem mają rzeczywiście działają. To akurat nie jestem w stanie tego tutaj powiedzieć, bo nie jestem od tego specjalistą. A czy
Tak, ale no właśnie to jest to kluczowe, że gdyby pojawiła się taki nawyk tutaj osób pracujących przy filmie, że jednak standardem jest, że każdy przynosi swój kubek, czy to jakiś kubek termiczny, czy to taki kubek, wiesz, metalowy po prostu, jakikolwiek pojemnik, z którego właśnie mógłby pić, no trochę tak jak, wiesz, żołnierze tak naprawdę na wojnie, nie?
jakikolwiek pojemnik.
Manierka czy menażka.
Zawsze swój metalowy kubek przy
Tak, manierka i menażka to są takie dosyć standardowe wyposażenie żołnierza.
No tak jak masz w
No.
perelowskich filmach, że zawsze ten, jak jest ktoś otwiera wódkę, to zawsze wszyscy się znajdują tacy, co wyciągają te za pazuchy szklankę od razu.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Także może to jest coś, co warto by było gdzieś tam spopularyzować. I nawet nie tyle, wiesz, z myślą taką o samym środowisku, co po prostu nie śmiecenia sobie tak naprawdę, wiesz, wokół siebie, nie? Też jakby wydaje mi się, że trochę brakuje kultury mimo wszystko na planach i no często właśnie różnego rodzaju właśnie pojemniki, opakowania, papierki lądują gdzieś tam wokół po prostu i jakby
I potem kierownik planu musi godzinami zbierać.
<laughs> osobiście, tak.
I tym bardziej najgorzej, jak plan na przykład odbywa się w lesie, powiedzmy.
Tak, to faktycznie.
W lesie jakimś czy to prywatnym, czy...
Myślę, że bardziej jednak, wiesz, dyżurni czy ekipa sprzątająca, ale
No zależy, jaką masz wielkość ekipy. Jeżeli masz mały plan i jest jeden dyżurny i kierownik planu, a wszyscy odjadą, kończą się zdjęcia, to zostaje tutaj do sprzątania jedna osoba albo dwie.
tak, to prawda. No. Przy etiudach myślę, że się zdarza, że faktycznie. No tak. Dokładnie, dokładnie. Także no jest tutaj no, na różnych wymiarach można ograniczać tutaj te szkody dla środowiska na pewno. Skoro wspomnieliśmy już też o tych agregatach, to jest też kwestia tego, co do tych agregatów podpinamy. W ogóle też ciekawe jest to, że te agregaty stosuje się często w sytuacjach, w których jest możliwość podpięcia się pod faktycznie sieć, jest na przykład na lokacji siła, z której można by było skorzystać, no a jednak stosuje się i wielu gaferów ma takie podejście, że no musi być ten agregat i do agregatu się podpinamy, bo jest to bardziej jakby pewne źródło tej energii, że nie wyskoczą ci, wiesz, za chwilę bezpieczniki i tak dalej.
No tak, a zdarzają się przecież często sytuacje, że wywali całe jakieś mieszkanie albo właśnie cały tutaj blok z prądu i potem jest poważny problem.
Tak. No tak, no bo jednak te jednostki często są bardzo wykorzystywane.
No, jeszcze ktoś podłączy, nie daj Boże, czajnik.
Czajnik i toster i to już w ogóle wtedy, wiesz, pójdzie z dymem.
<laughs>
Ale właśnie wracając, no to kwestia też tego, co podpinamy do tych agregatów. No i jeżeli korzystamy z tych jednostek LEDowych kosztem żarowych i HMI, no to generalnie no jest to dużo wydajniejszy sposób. I też nie wszyscy chcą wykorzystywać tego typu rzeczy, ale też widzę, że no w ostatnim czasie bardzo się popularyzują jednak te lampy LED.
Dawniej no to raczej panowała wśród tych właśnie starszych gaferów czy operatorów przeświadczenie, że no, w ogóle nie ma racji bytu istnienie LEDowych lamp. Trzeba zawsze te duże, tutaj ciężkie, kilkukilowatowe odpalać, bo inaczej po prostu nie pójdziemy do przodu w żaden sposób z tej realizacją.
Mhm. Tak, a jednak to się troszeczkę zmienia. No i właśnie dzięki temu chociażby no, zużycie paliwa, no te agregaty mogą być mniejsze, zużycie może być mniejsze, mimo że tak naprawdę no, jasność tych lamp i ich parametry wcale nie są gorsze jakoś dużo, nawet czasami lepsze, tak.
A nawet lepsze często.
No i też no, zmniejsza to ilość, o właśnie to jest w ogóle taki trochę paradoks, bo na przykład no kiedyś standardem było to, że Jest około dwóch oświetlaczy plus gaffer właśnie na planie. No niegdyś bardziej mistrz oświetlenia jednak się używało tej nomenklatury. A teraz no, przy kosztorysowaniu filmu fabularnego czy też serialu, no już normą zaczyna być to, że jest czterech oświetlaczy w ekipie jako takiej standardowej, plus w sytuacji, w której mamy jakieś trudne zdjęcia nocne czy takie wymagające większej ilości jednostek, no to jeszcze się tą ilość tych oświetlaczy zwiększa, mimo że tak naprawdę te jednostki są coraz mniejsze, coraz bardziej kompaktowe i coraz lżejsze, a jednak tych ludzi się zatrudnia więcej, mimo że koszt.
Czyli jednak wyrównuje się ten poziom ekologiczny, bo oszczędzamy tutaj na lampach, ale za to tracimy znowu na pracownikach, którzy nam ten ślad, mityczny ślad węglowy również produkują, tym, że tutaj zużywają te swoje butelki, wydzielają <laughs> gazy po jedzeniu planowym i spijają do połowy butelki półlitrowe wody, zostawiając je potem na lokacji niepodpisane.
No tak. <laughs> Tak. Tak, myślę, że wydzielają gazy też, prawda, <laughs> Tak. To <laughs> rzucają po prostu, wiesz, pod nogi.
Tak, tak.
Tak.
Także mamy tutaj nie porusza się to za bardzo w kierunku takim, wydaje mi się, satysfakcjonującym, jeżeli weźmiemy to pod tym kątem.
No. Mhm. Mhm. Ale mam też kolejny w sumie tutaj jeszcze aspekt, może taki, który nie przychodzi na samym początku, jak o tym myślimy, do głowy, chociaż w zależności od kogo. Ale na przykład no, wspomniałeś o lesie i o śmieceniu w lesie. No a co sądzisz o właśnie tym, że czasami realizuje się filmy w plenerach, na przykład w parkach narodowych albo w tego typu miejscach, jednak kiedy ekipa wchodzi czasami skorzystając właśnie z różnego rodzaju pojazdów technicznych ekipy, a właśnie jakichś barobusów, podnośników, technokranów i wjeżdża się tego typu właśnie sprzętem gdzieś tam do jakichś takich miejsc chronionych, no to jednak też ta ingerencja w to środowisko jest. Czy uważasz, że to jest moralne, żeby tego typu rzeczy robić?
Znaczy, <laughs> wydaje, po kilku sytuacjach, jakie widziałem, to raczej moje skojarzenie z wejściem właśnie ekipy filmowej do jakiegoś parku kojarzy mi się raczej z takimi obrazami, jak mamy właśnie na przykład filmy familijne, w których jest jakiś wielki inwestor, który wykupuje tutaj las po to, żeby zbudować tam osiedle. I on zatrudnia tych wszystkich budowlańców, którzy tymi spycharkami brutalnie wjeżdżają po prostu w ten park i rozjeżdżają, przypinają się łańcuchami, a on rozjeżdża.
Tak, aktywiści, wiesz, przypinają się łańcuchami do drzew, tak.
Czyli mi się właśnie
Do asfaltu klejem, wiadomo jakie są metody.
ekipa filmowa z technokranem w parku, <laughs> nawet takim ładnym, małym parku w centrum miasta, <laughs> jest w stanie na przykład
Tak.
zadeptać jakiś mały strumień albo <laughs> kwiaty, zmasakrować po prostu Chodząc, kręcąc się, nie bacząc, po prostu stawiając wszystko gdzie bądź, no to niestety jest niszczycielska pod tym samym kątem.
Kwiaty zniszczyć, tak. Statywy gdzieś tam. Topiąc na przykład radyjka Motorola w bagnie, prawda, i <laughs> potem próbując je wyłowić.
Tak.
No też się zdarza.
Znaczy, no tutaj w tym kontekście myślę, że no nie powinno się teoretycznie zabraniać, jeżeli jest uzasadnione to dla samego filmu, żeby realizować.
Mhm. Ale powstają jednak teraz takie technologie, jak chociażby te ekrany LEDowe, na których się nagrywa, różnego, no sam też właśnie green screen, no, możliwość realizowania pewnych rzeczy w studio.
No jeżeli da się zastąpić to i nie jest to ze szkodą dla samej realizacji, no to i nie jest jakby konieczne, żeby w tym parku być, no to myślę, że dobrze jest go rzeczywiście zrealizować w taki sposób studyjny, taki narodowym parku, bo jeżeli mówimy o jakimś takim zwykłym, no to ja myślę, że jednak lepiej jest skorzystać z takiego naturalnego otoczenia niż właśnie z tego wygenerowanego.
Mhm. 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 Chociaż właśnie no mimo wszystko wydaje mi się, że realizacja rzeczy w studio jest bardziej ekologiczna, chociażby właśnie przez to, że nie dojeżdżamy na lokację, czyli nie generujemy tego śladu węglowego, tylko najczęściej to jest gdzieś tam, nie wiem, załóżmy w Warszawie, gdzie większość ekipy w ogóle mieszka na co dzień i te dojazdy tutaj nie są problemem. Po drugie, no agregat zwykle jest, ale
Albo jest dostęp
jest, ale nie jest używany, tylko jednak korzysta się raczej z tego. Pytanie też, czy ona jest dużo bardziej ekologiczna, ta energia z sieci, która jest faktycznie w studio, no, która i tak jest zwykle gdzieś tam ze spalania węgla uzyskiwana w Polsce. No ale nadal myślę, że to jest bardziej ekologiczne niż korzystanie z agregatu. Na pewno też trochę tańsze.
I cichsze.
Nie ma też takiego śmiecenia ze względu na to, że zwykle no jednak w studio masz jakieś zaplecze takie właśnie w postaci tych naczyń, takie socjalne, nie musisz tego rozstawiać gdzieś tam w plenerze, więc nie ma też tego śmiecenia. No uważam, że jednak jest dużo plusów. No, też się nie niszczy właśnie tych lokacji naturalnych, jeżeli korzysta się chociażby z tych ekranów LEDowych, no to jesteśmy w stanie właśnie uchronić właśnie, żeby nie wjeżdżać czy tam tym podnośnikiem, czy jakąś po prostu ciężarówką do, no, i nie niszczyć tej natury.
No dobrze, a jeszcze jeżeli jak już tak tutaj cały ten temat wywołałeś, to chciałem cię zapytać, czy masz może jakieś negatywne skojarzenia z green filmingiem, z tą ekologią właśnie w produkcji filmowej. Czy kojarzą ci się jakieś nie wiem, sytuacje, czy może rzeczy, które stały się kłopotliwe lub Jakieś może absurdy, które to wygenerowało podejście właśnie ekologiczne, czasami pseudoekologiczne właśnie do realizacji.
Mhm. No ciekawe pytanie. Ja nie jestem jakimś wielkim przeciwnikiem tej idei. Nie przypominam sobie tak na własnej skórze jakichś takich dużych absurdów, ale no słyszałem o różnych przypadkach. Między innymi no takich, że duże koszty generowały te ograniczenia właśnie związane z green filmingiem i gdzieś tam duże też zaangażowanie logistyczne i samego planowania. No to po pierwsze, a jednak te efekty no nie były jakieś spektakularne, nie? Że na przykład uważam, no zatrudnienie specjalnej osoby, która jest takim powiedzmy superwizorem ekologiczności właśnie w produkcji i zajmuje się tutaj dbaniem o to, żeby dana produkcja była zrównoważona.
I przyjeżdża własnym samochodem.
Przyjeżdża z tym samochodem i je potem, wiesz, ten obiad z tego <laughs> jednorazowego pudełka. No tak, tak. Właśnie, o właśnie, ale to jednak jest coś takiego, co uważam, że też łatwo by było zmienić. Mimo wszystko dosyć często te opakowania są nadal plastikowe, mimo tego, że wiesz, słomki już ciężko uświadczyć, wiesz, plastikowe, <laughs> tylko papierowe, co jest mało praktyczne, a jednak te plastikowe opakowania nadal są popularne, gdzie teoretycznie mogłyby być papierowe i faktycznie takie biodegradowalne, nie? I to by nie było jakoś też wielkim dyskomfortem, myślę, dla członków ekipy. No ale wracając jeszcze do tych absurdów, no widzisz, no zatrudnianie kolejnej osoby, kolejnego członka ekipy, gdzie to właśnie każdy członek ekipy dodatkowy jednak jest też obciążeniem po prostu tym dla środowiska. No jest takim paradoksem no, w tym wszystkim, ale no, liczę też na to, że faktycznie gdzieś tam ludzie będą bardziej świadomie do tego podchodzić, bo no, mimo wszystko jest to jedna z takich branż, w których ta proporcja tego, jak niszczy się środowisko w przeliczeniu na jedną osobę pracującą w tej branży, no to jest nadal mimo wszystko duża i za duża i da się coś z tym zrobić. I to myślę, że powinno właśnie się zacząć nie od tych takich kosztownych zmian, chociaż takie rzeczy, tak jak wspomnieliśmy o tych agregatach energooszczędnych, są bardzo fajnym rozwiązaniem, ale też kwestia no, samego pisania scenariuszy w taki sposób gdzieś tam, żeby myśleć o tym już na takim etapie jeszcze w ogóle całego developmentu projektu, może pomóc tutaj właśnie w tej idei green filmingu. Także tak. Masz jeszcze jakieś może pytanie?
Myślę, że nie mam w tym temacie już kolejnych pytań.
Także zachęcamy Państwa do przede wszystkim właśnie ekologii na planach filmowych. Zachęcamy też do wejścia na naszą stronę www.peryt.eu, gdzie można zapoznać się z ofertą naszej działalności i dziękujemy bardzo za wysłuchanie i obejrzenie tego odcinka.
I zapraszamy do kolejnych.